Każdego ranka ten mężczyzna budzi się i pierwszą rzeczą, jaką robi, jest dotknięcie pustynnego piasku swoim mieczem. Następnie używa stóp, aby ponownie wyczuć podłoże. Nagle piasek przed nim zaczyna się zapadać. Jest tak podekscytowany, że szybko woła swoich towarzyszy. To najstarszy sposób na znalezienie studni na pustyni. Jego usta nie dotknęły ani kropli wody od trzech dni. Teraz cała ich nadzieja była w tej studni. Lecz gdy otworzyli pokrywę, wszyscy byli zszokowani. W środku nie było ani jednej kropli wody. Widząc rozczarowanie wszystkich, kapitan w złości chwycił cegłę i wrzucił ją do środka. Jednak suchy dźwięk dobiegający z dna tylko pogłębił rozpacz grup. Ci żołnierze uwięzieni na Saharze byli bez wody i czekała ich śmierć. Kapitan jednak się nie poddał. Rozkazał Jackowi zejść i sprawdzić studnię. Na dole była tylko żółta, sucha ziemia. Gdy Jack miał już wychodzić, poczuł odrobinę wilgoci na ścianie studni. Ostrożnie dotknął i zobaczył małą kroplę wody spływającą powoli z rogu. Jack krzyknął z radości i poprosił o kubek. Zespół szybko opuścił metalowy pojemnik, który mieli przy sobie. Jack zebrał każdą kroplę ostrożnie i wlał ją do naczynia. Choć było jej mało, ta woda stała się kluczem do ocalenia jego dziewięcioosobowego zespołu. Kapitan natychmiast poprosił o więcej pojemników. Po godzinach wysiłku udało im się napełnić dwie metalowe lanczówki wodą. Jack ostrzegł swoich towarzyszy, aby byli bardzo ostrożni. Wszyscy byli skrajnie spragnieni, lecz kapitan nałożył surowe zasady. Każdy mógł wypić tylko trzy łyki. Ci żołnierze, wysuszeni przez trzy dni, czuli się teraz jak trawa nasiąknięta deszczem. Wody było mało, ale stała się dla nich jedyną szansą na przetrwanie.